Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj odcinek garażowy. E, o ile się nie mylę, to czwarty odcinek z tej serii. Serii, w której przedstawiam zawsze dziesięć pojazdów z mojego garażu. Jest to takie krótkie omówienie, ponieważ pokazuję, dlaczego mam te pojazdy, e, i omawiam mniej więcej, po co je w ogóle trzymam, czy jakieś nadzieje wiążę w związku z nimi, czy też nie. Dzisiaj na pierwszy ogień idzie ten oto pojazd, czyli A M X pięćdziesiąt przez sto. Zrobiłem go chyba całkiem niedawno, mam na nich troszeczkę bitew rozegranych. Pojazd jest rewelacyjny. Słuchajcie, kiedyś już robiłem całe drzewko francuskie. Dzisiaj gra się tym pojazdem troszeczkę inaczej. To znaczy, kiedy po raz pierwszy go zrobiłem, pamiętam, że wtedy było, weszła ta łata z pojazdami francuskimi, nikt nie miał pojęcia, czego tak naprawdę spodziewać się po pojazdach z magazynkiem. Więc w momencie, kiedy z M cztery przeskoczyłem na tego, było to, był to mój pierwszy taki kontakt właściwie z czołgiem, który jest nie tylko szybki, ale i ma niesamowite obrażenia nawet z tego działa mniejszego, czyli z dziewięćdziesiątki. Tutaj ten pojazd już mam wymaksowany. Jest to właściwie jedyny czołg, który może na ósmym poziomie z magazynka zdjąć yy, chyba na jedną serię każdy praktycznie inny czołg ze swojego poziomu. No może oprócz K W pięć. Dobrze, co tutaj mamy? Przede wszystkim moduły to stabilizator. Stabilizator stosuję we wszystkich czołgach, które, w których można stosować, ponieważ jest to taki jakby um, substytut dla tego mechanizmu przyspieszającego celowanie. Tutaj od razu macie dwadzieścia procent mniejsze kółko, czyli to celowanie jest szybsze, zwłaszcza że teraz poprawiła się ta celność. Można strzelać nawet jak nam się kółko do końca nie zjedzie. Oprócz tego skrzynka. Skrzynka jest niezwykle ważna, jeżeli nie mamy umiejętności e, naprawa. Umiejętność naprawa daje nam bardzo dużo. Jeżeli, słuchajcie, jeżeli taki czołg z magazynkiem zostanie zatrzymany, to jest praktycznie bezbronny. Do tego pancerz tego czołgu jest strasznie miękki, jak na ósmy poziom oczywiście. Dlatego nie możemy dopuścić, żeby po zatrzymaniu no, świecić tyłkiem gdzieś z zamurku przez najbliższe tam dziesięć sekund, w czasie których przeciwnik nam wpakuje z różnych stron ze trzy pociski. Tego być nie może. I cóż tutaj dalej mogę powiedzieć o nim? E, zmierzam do A M X-a e, tego francuskiego. Tak jest A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia i wydaje mi się, że na tym czołgu poprzestanę. A jeżeli kiedyś tego kupię, to chyba tylko jakiś nagły przypływ gotówki będzie, ponieważ czołg A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia w stu procentach spełnia moje, że tak powiem, pragnienia związane z drzewkiem w ogóle francuskim. No i oczywiście jeszcze Fox sto pięćdziesiąt pięć, ale to jest pieśń przyszłości. Dobra, jeżeli chodzi o załogę, to tutaj standardowe perki widzicie, nie ma sensu, e, tego omawiać. Może zacznijmy teraz jakiś inny czołg. Cromwell. Czołg Cromwell jest czołgiem, którego nie cierpię, ponieważ uważam, że jest brzydki niesamowicie, ale ostatnio jest jakiś przebłysk i ten przebłysk spowodowała ta właśnie skórka, którą tutaj widzicie. Mianowicie czołg zaczął sprawiać wrażenie jakiegoś takiego normalnego pojazdu. Zobaczcie, jakie to jest wszystko fajne. Jakieś kanistry są tutaj, e, postawione, jakaś beka z paliwem i ludzie. Tego mi brakowało. Naprawdę fajnie się gra takim czołgiem, gdzie siedzą ci czołgiści. Nie wiem, czy oni nie są czasem zbyt mali. Nie wiem, czy skala tego jest dobrze oddana. W każdym razie dziwna sprawa, ale właśnie w tej skórce zaczyna mi się grać trochę lepiej tym czołgiem. Yy, żeby była jasność, ten czołg jest świetny, yy, na swoim poziomie. Nie twierdzę, że nie, ale mówię, że po prostu dla mnie, yy, no, mi się gra nim kiepsko, mimo to, że wcale nie mam takich złych statystyk. Zaraz zobaczmy, ile tam ja tych bitew rozegrałem. Tym to pewnie ze dwadzieścia, więcej nie. O, dwadzieścia, dokładnie dwadzieścia bitew, e, tysiąc sto sześćdziesiąt sześć obrażenia. To nie są jakieś rewelacyjne, aczkolwiek na czołg szóstego poziomu, który ma tam chyba z siedemset pięćdziesiąt życia, to jest wynik całkiem przyzwoity. Także nie jestem ostatnią lamą w tym czołgu, ale niestety no, nie podoba mi się on, e, za bardzo z wyglądu i, i, i kiepsko to, e, kiepsko to mi idzie. Dobra, co mamy następnego? E, czołg Excelsior. Mm, to jest premium, którego kupiłem niedawno. E, bardzo chciałem go mieć. Czołg ma mnóstwo zalet. Chyba już pojawił się w, e, dziale pod lupą, więc nie mam sensu, żeby go omawiać. E, mam tutaj załogę przeniesioną na czołg Karawan. E, wiecie chyba, o jaki mi chodzi. E, także na tym jedynie będę sobie tam szkolił, jak będzie jakieś razy pięć, razy trzy. Czasami sobie pojadę tym czołgiem. E, nawet, nawet się nim gra. Przede wszystkim jak na czołg ciężki jest bardzo szybki. W porównaniu do Churchilla to jest po prostu błyskawica.
Wydawałoby się, że tak opancerzony czołg, tak obudowany będzie jechał z piętnaście na godzinę, ale nie, moi drodzy. On jest naprawdę szybki jak na ten wygląd. Niedomagające jest oczywiście działo. Działo ma słabiutką penetrację, czyli jakieś tam dziewięćdziesiąt jeden. Za złotą pestkę oczywiście trzeba sporo zapłacić, aczkolwiek jeżeli trzeba jej użyć, to nie mamy problemu z niszczeniem innych czołgów. Działko jest bardzo szybkie. Jeżeli chodzi o zestaw modułów, to standardowo polecam, czyli dosyłacz, zawężanie celownika i tutaj możemy sobie jakiś tam dowolny inny zamontować. Czy polecam ten czołg, czy nie? Polecam. Jeżeli będzie za pół ceny, warto go kupić. Jest naprawdę fajny, aczkolwiek nie spodziewajcie się, że będzie Wam dane nim, nie wiem, natłuc jakichś niesamowitych wyników, ponieważ mimo tego, że pancerz ten bardzo, bardzo dużo odbija, a skontowany jeszcze więcej odbija, to jednak jest coś takiego jak złote pestki i nasi przeciwnicy często będą ich używać. Dobra, następny czołg, czyli zawsze słuchajcie, nie wiem ile minut zajmie ten odcinek garażowy i nie wiem ile powinienem mówić, może taki zegar szachowy powinienem tutaj mieć przed sobą i wtedy lepiej by to wyszło. Kolejny pojazd, czyli T siedemdziesiąt jeden, najlepszy na tym poziomie czołg lekki, być może nawet najlepszy czołg lekki w grze, dla mnie oczywiście, wiem, że są jeszcze W Z-y i tak dalej, natomiast wiem, że jest A M X trzynaście dziewięćdziesiąt, nie mówię o tym, że jest najlepszy, jeżeli by się pojedynkował z innymi, tylko po prostu gra nim jest bardzo, bardzo przyjemna. Mamy magazynek na sporą ilość pestek i idealny z niego jest podpalacz i tak dalej. Chociaż losowanie ma tragiczne, ma naprawdę losowanie tragiczne, jako że jest czołgiem ciężkim i wszyscy oczekują od nas, żebyśmy tylko wykrywali, a ja sobie lubię nim pojeździć po prostu i trochę fragów nabić, trochę obrażeń zrobić. Największą zaletą tego czołgu to jest właśnie to, czyli jego armata, która ma aż sto siedemdziesiąt pięć milimetrów penetracji na zwykłej pestce, sto pięćdziesiąt obrażeń. To jest, słuchajcie, rewelacja, rewelacja naprawdę. zero trzydzieści dziewięć to też nie jest tak najgorzej, jeżeli chodzi o celność. dwa trzy celowanie, bardzo, bardzo ważna sprawa. Często czołgi magazynkowe mają dwa dziewięć albo jeszcze więcej. Także dwa trzy jest mile widziane, można wyjechać sobie za, jak-, za jakiegoś krzaczka, oddać ze dwa trzy strzały i spokojnie zdążycie się schować. Normalnie jak jest celowanie dwa dziewięć, to już tak łatwo to nie idzie. Tutaj jeżeli chodzi o moduły, to oczywiście stabilizacja to jest zawsze potrzebna. No i jeżeli chcecie być spoterem, to ja biorę i osłoniętą optykę, i lornetę polową. Natomiast jeżeli chcecie grać na fragi, czy też na obrażenia, to wtedy skrzynka narzędziowa spokojnie się tutaj przyda, jakaś wentylacja może być i tak dalej. W każdym razie bardzo, ale to bardzo ciekawy pojazd, bardzo szybki, bardzo zwrotny. No jest po prostu niesamowity. Poprzez, jeżeli ktoś się przesiądzie z pojazdu francuskiego, to odczuje na pewno różnicę, zwłaszcza z pojazdu francuskiego będącego na tym poziomie, czyli A M X trzynaście siedemdziesiąt pięć. Ten T siedemdziesiąt jeden jest o wiele, wiele lepszy od tamtego czołgu. Co mamy następnego? Otóż następny czołg to Sherman. Zwykły Sherman, e, popularnie zwany zapalniczką też. Cóż, mogę powiedzieć, czołg jest e, niepozorny, ale jest rewelacyjny na swoim poziomie. Ma aż czterysta sześćdziesiąt życia i to jest sporo. Ma całkiem, całkiem przyzwoite działo, sto dwadzieścia osiem na sto piętnaście. E, co prawda jest jeszcze troll, gdzież on tutaj jest, sto pięć, natomiast po nerfie, yy, no przede wszystkim koszt pestki wzrósł chyba do aż czterech tysięcy i już za bardzo się nim grać nie opłaca. Aczkolwiek nawet przy znerfionej tej, tej penetracji wynoszącej sto, jeżeli ten czołg wyrzuci na topie, a bardzo często wyrzuca go na topie, to no spokojnie może tam fragować. Tylko że tak jak mówię, dziesięć strzałów, słuchajcie, to jest czterdzieści tysięcy. To już jest naprawdę wysoka kwota, zwłaszcza że jeżeli wyrzuci nas na jakiejś mapce otwartej, to tych strzałów więcej niż dziesięć podejrzewam zrobimy. Jeżeli chodzi o załogę, to tutaj no, naprawa jest, żarówka, to są takie standardowe dla czołgów średnich. Obracanie się również to zwiększa mobilność, nawet jeżeli macie jakiś czołg, który wytraca prędkość podczas obracania, to jeżeli weźmiecie umiejętność obracanie, to troszeczkę to jest zniwelowane. Pancerz przedni nawet potrafi coś tam odbić. Zobaczcie, pięćdziesiąt jeden milimetrów niby, ale te pięćdziesiąt jeden jest tylko tutaj. Zresztą pod lupą dokładnie omówię ten czołg. Jest to bardzo, bardzo ciekawy pojazd, no i bardzo charakterystyczny, jeżeli chodzi w ogóle o działania w czasie drugiej wojny światowej, prawda? Można powiedzieć, że to jest taki T trzydzieści cztery aliantów. Trzymam go w garażu po prostu z sentymentu, nigdy go chyba nie sprzedam, ponieważ no, jest fajny, podoba mi się. Następny pojazd, pojazd rewelacyjny, pojazd, który będzie bohaterem jednej ze szkół czołgisty. T sześćdziesiąt dziewięć, jeden z nielicznych pojazdów w grze, dla których złota pestka jest naprawdę rewelacyjna. Tutaj mam go przygotowanego pod Clan Warsy, czyli wszystkie elementy w nim są te lepsze za złoto. Stabilizacja oczywiście w połączeniu z ulepszonym systemem naprowadzania, a to dlatego, że celowanie wynosi dwa dziewięć. Natomiast grając tego typu czołgiem, jak najkrócej musimy się wystawiać na ogień przeciwnika. Jeżeli chodzi o mocne strony tego czołgu, to paradoksalnie jest to wieża. Naprawdę ta wieża potrafi bardzo, bardzo dużo zdingować. Zobaczcie, jakie tutaj są e, kąty. Tutaj wchodzi więcej w to miejsce, natomiast z tej strony bardzo często jest ding-dong. Pancerz na tej wieży jest zróżnicowany, nie ma tutaj jednej wartości. Działo. E, jedynym zawodem to jest to, że działo ma cztery pociski w magazynku. Także słuchajcie, no cztery jest, to jest za mało, zazwyczaj wystrzelimy, jeżeli nas dopadnie jakiś inny met, to wtedy musimy uciekać. Natomiast przeładowanie jest całkiem niezłe, siedem przecinek dwadzieścia siedem to jest, e, naprawdę fajnie. Obrażenia standardowe dla dziewięćdziesiątki, czyli dwieście czterdzieści. E, zwykła pestka tutaj nie wystarcza. Jeżeli myślimy trzeźwo podczas grania, to te sto siedemdziesiąt trzy spokojnie nam wystarczają. Ale i tak złotych pestek kilka trzeba wozić, e, może z dwa magazynki, e, ponieważ jeżeli dopadnie nas czołg ciężki, to ten czołg T sześćdziesiąt dziewięć nie jest na tyle zwrotny, na tyle szybki, żeby objechać na przykład takiego I S A trójkę. Nie uda nam się to na pewno. A z przodu z penetracją sto siedemdziesiąt trzy, no to możemy sobie pomarzyć. Jeżeli będziemy strzelać po weak spotach i trafimy w te weak spoty, to ok. Natomiast normalnie ta przednia płyta jest bardzo, bardzo trudno ją przebić. Czołg również, który nigdy nie zniknie z mojego garażu. Uważam, że jest pojazdem rewelacyjnym, jest ideałem takiego meda z magazynkiem. Może lepsze działo, gdyby miał, to by było fajnie. Teraz został troszeczkę znerfiony, silnik jest mniejszy, czyli ma pięćset pięćdziesiąt, poprzednio miał sześćset. Powiem szczerze, że podczas gry nie odczułem tego. Kolejny czołg, czyli mój premium. Kupiłem go za siedemset pięćdziesiąt golda. Kupiłem go dlatego, że po prostu jest ładny i tyle. Nawet nie zamierzałem nim grać, ponieważ jest to czołg dosyć wolny, jeżeli skręcamy. Natomiast do przodu jedzie nawet, nawet dosyć szybko. Bardzo, bardzo fajnie obudowany. Wygląda na taki czołg już nowoczesny i na czołg, przy projektowaniu którego no, ktoś już myślał. Po pierwsze, ma tylko pięćdziesiąt milimetrów pancerz z przodu, ale zauważcie, że jest to pod świetnym kątem i jeżeli wyrzuca nas na topie, a ten czołg ma losowanie lepsze, czyli wyrzuca nas do szóstek, no na szóstki jest mięsem armatnim, Dla szóstki jest mięsem armatnim, natomiast jeżeli nas wyrzuci z czwóreczkami, to naprawdę super sprawa. Nawet rozegrałem nim chyba, nawet mam chyba bardzo dobre wyniki na tym czołgu, bo kilka bitew o jest. T czternaście proszę. Trzy bitwy, dwanaście fragów. Tutaj jakiś niesamowity efektywność trzy tysiące dwieście. Obrażenia tysiąc czterysta dziesięć. To jest, słuchajcie, jak na ten czołg, uwierzcie mi, że to jest coś rewelacyjnego. Po prostu miałem w tych trzech bitwach trzy fuksy widocznie, trzy razy szczęście i taka jest prawda. Normalnie wątpię, żeby udało się wykręcić na przykład, utrzymać te wyniki i mieć tutaj zamiast trzech bitew, ja wiem, trzydzieści czy tam trzysta bitew. Natomiast te trzy, które właśnie rozegrałem, to były tylko z piątkami i super mi się grało. Ta przednia płyta, płyta bardzo, bardzo dużo dinguje. Wieża nie dość, że jest pod delikatnym kątem, to również ma sto jeden milimetrów, co na piątym poziomie jest całkiem ciekawym wynikiem. Działo nie domaga oczywiście, dziewięćdziesiąt dwa penetracja, a złota pestka tylko sto dwadzieścia siedem. No ale jako, fajna jest jako taka ciekawostka, także musiałem go w swojej kolekcji mieć. Jeżeli chodzi o tutaj te umiejętności, to wziąłem tą optykę, ponieważ w ogóle byłem ślepy. Zobaczcie, tylko trzysta trzydzieści zasięg widzenia, no to jest tragedia. No i standardowo dosyłaczka, zawężanie. Załoga jeszcze się nie wyszkoliła. Zrobiłem ją na siedemdziesiąt pięć i przez te trzy bitwy chyba wskoczyła na osiemdziesiąt jeden, czyli całkiem nieźle tamtego doświadczenia. Właśnie, tam chyba w tych trzech bitwach średnie doświadczenie na bitwie wyniosło tysiąc dwieście ponad, także to jest chyba na żadnym innym czołgu czegoś takiego nie mam. Dobra, następny pojazd T czterdzieści trzy. Dodajmy, że T czterdzieści trzy po nerfach, ponieważ kiedyś ten czołg był zupełnie inaczej wyposażony, mianowicie miał armatę sto milimetrów, bynajmniej, przepraszam, przynajmniej takim właśnie czołgiem grałem w becie. Grało się wtedy fajnie, ale tutaj osiemdziesiątka piątka radziecka, którą jeszcze nawet, nawet jej nie odkryłem, ponieważ kupiłem chyba z trzy dni temu ten czołg. Zamierzam robić drzewko średnie radzieckie i celem moim jest czołg T pięćdziesiąt cztery, który jest rewelacyjny, zawsze był rewelacyjny, ale zagrałem nim sobie tam na serwerze testowym, chyba jedną bitwę tylko i tak mi się spodobało, że powiedziałem sobie, że będę szedł tutaj właśnie tą linią aż do czołgu T pięćdziesiąt cztery. Zobaczcie, jakie to jest działo. sto czterdzieści cztery na sto osiemdziesiąt przy szybkostrzelności jedenaście. To jest naprawdę rewelacja. Minusem tego czołgu jest to, że tutaj ma ogromny zbiornik z paliwa, z paliwem i jeżeli ktoś wie o tym i strzela nam dokładnie w to miejsce, to bardzo, bardzo często udaje się ten czołg podpalić. Jest on jeszcze u mnie chyba stokowy. Tak jest, tu nawet wieża jest jeszcze nieodkryta.
Działo, o dziwo, to już jest tutaj chyba odkryte. Gąski, silniki nieodkryte, no troszeczkę tutaj trzeba będzie, zwłaszcza widzę, że silniki są bardzo drogie. Cóż tutaj ma T czterdzieści cztery S U sto jeden? No niestety, będzie trzeba te silniki, cholera, odkrywać za taką kasę aż. A tutaj... O, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć ten silnik można odkryć, no i bardzo dobrze, to ja się chyba cofnę do T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, czyli naszego popularnego Rudego, ponieważ T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć jest czołgiem, słuchajcie, jeszcze nie mam go odkrytego, jest czołgiem rewelacyjnym, jest po prostu wspaniałym czołgiem. Zwłaszcza dzięki temu, czyli tej armacie na szóstym poziomie, taka armata z szybkostrzelnością dziesięć to jest w ogóle jakaś masakra, słuchajcie. No ale T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć to jest duma rosyjskiej armii i ten czołg musiał być dobry. E, dobra, następny czołg, który mamy, K W jeden S. Ostatnio ktoś tam się bardzo zbulwersował, że powiedziałem, że to jest czołg O P. E, jak ktoś chce ze mną dyskutować, skoro ja nie jestem anonimowy, to wypadałoby, żeby mój rozmówca również nie był anonimowy i żebym zobaczył, jakie ma wyniki na tym czołgu. Słuchajcie, dlaczego ten czołg jest O P? Po pierwsze, jest to czołg ciężki, który ma niesamowity pancerz, który ma niesamowite działo i który jak na czołg ciężki ma niesamowite osiągi, jeżeli chodzi o y, mobilność. Y, działo, które zadaje trzysta dziewięćdziesiąt obrażeń, a jest to czołg, przypominam, poziomu szóstego, y, wylosuje go nawet, nawet potrafi go wylosować z poziomami czwartymi, a nagminnie losuje go z piątkami, więc tak naprawdę jest utrzymywany moim zdaniem, żeby część graczy nie odeszła. Jak już ktoś, komuś coś nie wychodzi, to jest tak jak z artą między innymi. Jak już komuś nie wychodzi gra normalnymi czołgami, to po prostu powinien sobie kupić ten oto pojazd. I tutaj nawet ostatnia siermięga po prostu potrafi tym utłuc każdy inny czołg. Ze względu na penetrację, ze względu na obrażenia. To prawda, że jest szybkostrzelność tutaj bardzo niska, natomiast wiadomo, jak bitwy się rozgrywają. Wyjeżdżacie, oddajecie strzał, chowacie się i czekacie, aż się działo, aż wam się działo naładuje. Wystarczy oddać dwa celne strzały, żeby mieć jeden do jednego y, obrażenia w stosunku do życia. No to to jest coś niesamowitego. Do tego czołg idealnie nadaje się do side scrapa. Co prawda pancerz kadłuba sześćdziesiąt z boku, natomiast wszyscy strzelają tutaj mniej więcej w te gąski. Wtedy dochodzi pancerz gąsek do tego i czołg do side scrapa nadaje się idealnie. Kolejną sprawą jest magiczny w ogóle pancerz przedni, który potrafi zdingować niesamowite działa, słuchajcie. Działo o penetracji dwieście milimetrów, czy nawet ponad dwieście, spokojnie potrafi zdingować tutaj Wieżę, nawet chyba wieży nie muszę omawiać, ponieważ jak na szósty poziom to jest rewelacyjna. Nie próbujcie strzelać po wieży. E, najbezpieczniej chyba strzelać by było w ten garnek, ponieważ naprawdę strzelając w jakikolwiek inny element tego czołgu to jest istna loteria, czy obrażenia wejdą, czy też nie. Byli pytani devsi, czy ten czołg zostanie usunięty, albo czy zabrane chociaż zostanie mu działo. Były takie prognozy, że czołg ten powinien przejść poziom wyżej. I to by było dosyć ciekawe. Natomiast na razie chyba plany te zarzucono. Także chyba najbardziej O P czołg w grze to jest właśnie ten moim zdaniem, czyli K W jeden S. Dobra. I ostatni czołg, ponieważ tak jak mówiłem, po dziesięć ma być. To jest czołg, który kupiłem, no wygląda śmiesznie. Kupiłem go, słuchajcie, dwa dni temu, ponieważ była promocja. Zamierzam robić czołg S T jeden. Jakieś tam przecieki były, ponieważ, kurczę, Rosjanie odkryli czołg S T dwa, który ma dwa działa i być może z takimi dwoma działami taki czołg będzie kiedyś tam wprowadzony do gry. Bardzo chciałbym go mieć i już odkryte jakieś tam silniki, moduły i tak dalej. Dlatego tym czołgiem powoli sobie będę szedł do tego S T jeden. Na razie jest stokowy, wieża z T sto pięćdziesiąt, jak widzicie, i sto siedem pewnie to jest armata. A nie, osiemdziesiąt pięć nawet, no to jest już w ogóle tragedia, to sto siedem, tak, mam odkrytą sto siedem. Tymi czołgami może się grać nieźle ze względu na poprawienie tej szybkości. Czołg K W trzy kiedyś był pojazdem poziomu szóstego i chyba sobie sam może, możecie wyobrazić, jak rządził właśnie na poziomie szóstym. Wieża kompletnie nieprzebijalna, z przodu pancerz sto dwadzieścia, dokładnie taki jak w K W jeden S, o takim kształcie, tylko że, yy, o wiele grubszy. Do tego bok dziewięćdziesiąt to jest idealny do side scrapa, to jest kurczę, ja w I S ie, yy, cóż ja mam I S A sześć, to tam jest też pancerz sto i również on poniżej, e, gąsienic, poniżej tej linii gąsienic jest chyba prosty. Dlatego tym czołgiem zamierzam sobie pograć. Uważam, że jest to rewelacyjny pojazd, zwłaszcza dlatego, że kiedy był przeniesiony poziom wyżej, czyli na poziom siódmy, dostał nowy silnik i jest teraz o wiele bardziej mobilny. Kiedyś to była krowa, która po prostu powoli sobie jechała i tak dalej. I wtedy to był chyba jeden z najwolniejszych czołgów w grze, aczkolwiek w tamtych czasach nikt nawet nie pomyślał, że wejdą do gry takie czołgi jak T dziewięćdziesiąt pięć czy te Brytole, te brytyjskie T D. Cóż mogę o nim powiedzieć? Na razie jeszcze nic. Kiedyś bardzo dużo o nim grałem. Był to czołg rewelacyjny, więc teraz, jeżeli on ma po prostu lepsze celowanie z działa, uważam, że będzie jeszcze dużo lepszy. Jego wieża główna, tak zwana wanna, tak to nazywamy, No jest coś wspaniałego. sto trzydzieści, sto piętnaście, sto piętnaście. Słuchajcie, to są wartości naprawdę rewelacyjne. Do tego dochodzi kształt tego czołgu. Także naprawdę super sprawa. Będę już kończył to. Nie mam pojęcia, ile ten film zajmie. Jeżeli będzie zbyt długi, to wybaczcie mi to. Nie mam za bardzo czasu, żeby go skracać, omawiać. W każdym razie to było dziesięć kolejnych pojazdów z mojego garażu. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.